Cześć. Lecimy z następnym samochodem. Dodge Durango dwa tysiące piętnaście, wersja po liftingu, specyfikacja G C C z bezwypadkową historią, jednostka napędowa pięć siedem V osiem, trzysta sześćdziesiąt koni mechanicznych. Auto w specyfikacji Limited. Mamy tutaj skórzaną tapicerkę, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, dużo chromu, całoroczne, ładne opony, trzy rzędy, szyberdach kremowe, piękne wnętrze, utrzymane w świetnym stanie, nawigacja, pełna elektryka, piękny czarny kolor samochodu, auto z niewielkim przebiegiem na poziomie stu dziesięciu do stu dwudziestu tysięcy kilometrów. Już dzisiaj pojawi się w naszej ofercie w bardzo atrakcyjnej cenie. Na pokładzie także fajne nagłośnienie, przyciemniane ceramicznie szyby, aktywny tempomat, wielofunkcyjna kierownica z łopatkami. Naprawdę auto godne polecenia i przede wszystkim wielozadaniowe. Trzymajcie się, hej!